Witam Was serdecznie, tutaj oglądacie moje filmiki o kurach. Chcę pokazać tutaj, wielu ludzi oferuje jajka, jest przy drodze tablica kury z wolnego wybiegu, jajko po tam złoty 60. Zobaczcie, wielu ludzi ma taki problem. To naokoło jest pięknie zielono, trawa, no ale nikogo nie stać na ziemię, działki są drogie. Kura za 2 tygodnie wydziubie do zera. No i zobaczcie, kura wydziubana, pomyślcie sobie, jak tu jest deszcz, jakie to jest błoto. Kury są po pachy w błocie. No na tym oborniku jedynie coś tam wygrzebią robala. Ale jest gole, jak sięgnąć okiem, zobaczcie. Jest wydziubane, jest maj. Zamiast pięknej trawie być, dziubać trawkę, mniszek lekarski czy zioła. Taki problem jest. Ja pokażę teraz na tym filmie moim, jak można uratować taki tanim kosztem, żeby kury zawsze miały. Wtedy możesz komuś powiedzieć, że jest kura z wolnego wybiegu. No ja oczywiście wstydziłbym się komuś dać jajko ode mnie i pić go na surowo, żeby mieć taki wybieg. Kury są w totalnym błocie, nie mają tu nic kompletnie, wydziubały wszystko, nie? Kury są całe obsrane, brudne, jajko jest totalnie brudne. I ja teraz pokażę, jak se mu za tym zaradzić. Nie, żebym tu antyreklamy robił, tylko wożę po tych ludziach, jeżdżę, pokazuję tutaj kurki, niektórym ludziom zawożę kurki, no i ja oczywiście wstyd, osobiście bym się wstydził wam sprzedać takie jajko, czy powiedzieć, że macie go na surowo pić, jeśli kura by była na takim wybiegu. Kura nie ma tu żadnej trawy. Ona musi mieć wybieg, ona musi mieć trawę, ona musi mieć zioła. Tu nie ma nic. Jest maj, a więc całe lato jest na tym klepisku, na tej ziemi. Zobaczcie, zmarnowana kura, obsrana po pachy. Także takie kurki, no nie polecam. Pokażę teraz na filmie, jak można temu zaradzić w tani sposób, że masz najdroższe zioła, sadzisz, kurka sobie wydziubie to, co odrośnie, jest czyste nogi, dosypujesz co roku jakichś innych ziół. Poświęciłem na to tyle pracy, 2 miesiące, puściłbym, kury oczywiście też zrobiłyby mi taki goły plac. Tak jak tu widzicie. Jak okiem sięgnąć, tu jest półhektarowa działka, jest wydziubana do zera. No można wydzierżawić, u mnie ja mogę wydzierżawić, ale to jest problem. Lisy, jastrzębie miałem wydzierżawione w tamtym roku, to zabiły 36 kury, lisy kur. A więc nie da się tego upilnować. Są tanie, można zrobić sobie wydzierżawić, kto ma dojście i puszczać kury, wydziubią, przechodzić na inne wybiegi. Też to przerabiałem. Teraz pokażę, jak to rozwiązać. Pokazuję właśnie taki filmik, jak kury po prostu mają. No tu mają trochę obornika, no to jeszcze w tym oborniku przegrzebią. Ale jest goła ziemia i błoto, w deszczu, w błocie te kury całe lato są na wybiegu. A więc nie można powiedzieć, że kura z wybiegu. Jeśli ktoś mi mówi, że kura z wybiegu, to trzeba zobaczyć, jaki ten wybieg, jak wygląda wybieg, czym kura się żywi, jaką dostaje paszę. Jak kupuję paszę w sklepie z soją, z glifosatem, z GMO, to nie jest jajko. Te ludzie chcą za wszelką cenę zarobić. Nikt nie myśli o twoim zdrowiu, czy ty jesteś chory, czy masz chorą wątrobę, czy chcesz dziecku. Tylko chcą zarobić. Złoty 60 jajko. No tutaj jest u gościa, nie będę pokazywał gdzie, jaka tablica, ani nazwiska. Nie robię antyreklamy jemu, tylko no mi jest akurat przykro, że komuś takie jajko za złoty 60 dodaje bez wartości żadnej. Bo to jajko nie może mieć wartości, jak paszę kupił gotową w sklepie, z taką samą jak na fermach są kura, tyle, że ma to kura słońce tutaj. Pozdrawiam Was wszystkich, oglądajcie ten filmik mój, pokażę Wam, jak rozwiązać w każdym domu, w każdym kurniku, bo wiadomo, ziemia droga, nie jesteś w stanie wydzierżawić ogromnych ilości terenu. I pokażę Wam teraz, jak taka kurka tutaj może mieć fajny sposób, zioła najdroższe, najbardziej przydatne dla jej organizmu i jest wtedy zdrowa, ma odpowiednią perystaltykę jelit, nigdy nie jest obsrana i żyje Wam i 7 do 5 lat niesie jajka. Pozdrawiam serdecznie Was wszystkich, hej!
Na tym krótkim filmiku pokażę, zaraz będziemy kury wypuszczać, 120 gatunków ziół. To jest aramantus, krokosz, tu są kminek, koper. Zobaczcie, to jest oddzielone, specjalnie podzielone na dwie części. Z jednej strony wydziubią, w drugiej będą sobie dziubać. Specjalne siatki zabezpieczą to teraz, żeby mi tego nie zjadły w ciągu 2 tygodni. Zobaczcie, 120 gatunków ziół. I tak ma wyglądać wybieg. Zobaczcie, jak to wygląda. O, zobaczcie. Zobaczcie, to jest 120 gatunków różnych rodzajów ziół. Między innymi iglistnik, jaskółcze ziele, tu jest przytulia czepna. To wszystko teraz tutaj wyszło. I teraz można wypuścić taką kurę. I ta kura ma cały czas dostęp. Jest z góry zabezpieczona siatką. Tak pokazuje siatka, jastrząb tutaj nie uderzy. Pastuchy, także nie ma dostępu lis. I teraz zabezpieczamy siatką te zioła, no bo cała moja praca dwumiesięczna, wszystko by to poszło na marne. A więc teraz wypuszczamy je, będzie siatka, nie zniszczą tego nigdy. Tu odrośnie i znowu z drugiej strony będzie odrastać. I cały czas mają dostęp do zielonych ziół. I tak powinno wyglądać wybieg dla kury, jeśli myślimy o zdrowym jajku i myślimy o ludziach, że ludzie to będą jeść, a nie tylko wyłącznie mamy na myśli, żeby zarobić, więcej zarobić i kasa. Pozdrawiam. Jeśli taki wybieg zrobisz, to jajko ma najwyższej wartości, jakie są w życiu. Dziękuję, pozdrawiam, hej.